Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani moi stali widzowie i drodzy sympatycy naszego kanału Tuba Cordis. Pragnę dzisiaj nieco czasu poświęcić kwestii poprawności językowej w pisowni, a zwłaszcza w internecie. Mówi się o czymś takim, taki nowotworek językowy powstał jak netykieta, czyli etykieta obowiązująca niby w necie, czyli żadna etykieta, po prostu wolna amerykanka. Rozbój w biały dzień, tak pod względem językowym. Maniera pisania wszystkiego z małej litery. No nie. Człowieku, jeżeli piszesz, używasz nazwy, na przykład piszesz o swojej świętej matce, Polsce, i piszesz Polska z małej litery przez małe p, no to jest skandal. Mówiąc z włoska, un scandalo grande to jest. No nie, Polska się pisze z wielkiej litery. Musi być wielkie P, a nie małe. Tak samo Polak na przykład i tak dalej. No nie tylko Polak, no każdy, również przedstawiciel każdego innego narodu. Tak samo jeżeli się zwracasz do kogoś, tak? Pan, pani, państwo, ksiądz, ojciec, czy tam jakoś tam, prawda, w ten sposób, no to też z wielkiej litery piszemy. A nie przez małe P, pan, do kogoś się zwracasz, tak? Niech pan pozwoli na przykład. No pan z wielkiej litery wtedy, bo tutaj adresujesz do kogoś, więc w ten sposób wyrażasz szacunek. Dalej. Następna maniera, która mnie bardzo mierzi i razi, ignorowanie polskich znaków diakrytycznych. Oczywiście to jest wybaczalne w przypadku, jeżeli ktoś pisze z zagranicy i ma taki komputer, który po prostu nie ma możliwości napisania polskiego na przykład EU, czy prawda, czy on, czy e i tak dalej, prawda? Ale jeżeli masz komputer, który dysponuje polskimi czcionkami, a ignorujesz to i czasami nie wiadomo w ogóle, o co chodzi, trudno się domyśleć nawet, przez to, że brak tych znaków, tak? Jakieś tam powiedzmy, no naprawdę jest różnica, czy pomiędzy słowem łaska a słowem laska, tak? No jest różnica.
Czy robisz komuś łaskę na przykład, czy coś tam innego. Zdecydowana różnica tu jest. Więc nie ignorujmy tego, stosujmy polskie znaki diakrytyczne. E to jest E, a nie L, tak? On to jest on, a nie A, tak? I tak dalej. Starajmy się tego pilnować. Następna jeszcze sprawa też z kolei jakieś takie niechlujne używanie spacji. Na przykład spacja, czyli odstęp jakiś taki tak na jedną literę i dopiero wtedy na przykład przecinek czy kropka. No nie, kropka czy przecinek musi być bezpośrednio za słowem, a nie po przerwie, tak? A z kolei po kropce czy po przecinku właśnie powinna być spacja. No więc starajmy się no, o to dbać, nie ignorować tego, tak? I tu nie obowiązuje żadna jakaś tam głupkowata netykieta. Nie, nie ma czegoś takiego jak netykieta. Jest po prostu poprawna ortografia, poprawna polszczyzna albo haniebne orty. To piszmy poprawnie, a nie z takimi rażącymi błędami.